Witam Was z tej strony Radioactiv i chciałbym przedstawić Wam naprawdę zarąbistą bitwę, którą miałem jakiś czas temu, ale nie miałem czasu, żeby ją nagrać, no bo przeprowadzka i w ogóle. Ale no cóż, czasem zdarzają się bitwy, które, no cóż, <laughs> warto nagrać. Chociażby ta bitwa, która miała miejsce na Normandii w czołgu T-26E. To był mój drugi czołg i no po prostu nie miałem co wybrać potem. To w zasadzie nie miałem wyboru, no. W każdym razie ta bitwa przedstawia typową walkę Dawid versus Goliat. Pragnę jeszcze przypomnieć, że ta bitwa miała miejsce na realistykach. Tak więc lecimy. T-26, jak pewnie wiecie, nie jest zbyt szybkie, nie jest demonem prędkości. No ale cóż. Pomyślałem, że warto by pojechać do miasta. O dlaczego by nie? W końcu w mieście jest, no cóż, w mieście jest jedna z baz, która jest, no cóż, przejęta i trzeba ją odbić. Najpierw miałem jechać na B, ale zauważyłem, że ktoś już tam jedzie i walczy. T-26E ma dodatkowe kilkanaście milimetrów pancerza w formie dospawanych płyt. No i no, tak naprawdę nie jest zbytnio opancerzona. Tak więc jedziemy powolutku do miasta. Na razie nie pokazuje się nic. Nie ma jeszcze żadnych zwiastunów, że coś mogłoby mi się tam stać lub coś mogłoby mnie zaatakować. Więc bezproblemowo przebijam się przez pierwsze budynki. Dodatkowo samoloty walczą z bombowcami. Mam kolegę na gepardzie, który sobie pojechał tam. Przebijam się przez murek, no i na razie puściutko. Więc no, myślałem, że zajęli B i wszyscy sobie gdzieś pojechali. Przejdziemy do widoku gracza. Więc no cóż, jedziemy. W zasadzie niby nic. Nikt z nikim nie walczy. No pewnie wszyscy pojechali w jakieś miejsce. A tu ząg. Pierwszy gun carrier zdjęty. Do tego jeszcze postrzelony Wolverine i dodatkowo jeszcze dwa gun carriery. Jeszcze nie dostałem żadnego strzału. Koledzy w gun carrierach zaskoczeni. Dwa już zdjęte. Kolejny gun carrier wyjeżdża. Próbował schować się w krzaku i postrzelił mnie, co ciekawe, nic mi nie robiąc. Uszkadzając mi tylko odrobinę amunicję. Kolejny strzał w gun carriera.
No cóż, no opiera się jeszcze póki co moim strzałom. Ale zdjęty. <laughs> 1 T-26 versus 3 Gun Carriery i T-26 póki co wygrywa. Ale to jeszcze nic. Wolverine, który mnie nie zauważył wcześniej, teraz wyjeżdża na mnie. Pierwszy strzał oberwał w wieżę, drugi teraz pod wieżę, jeden zrykoszetował, kolejny znów pod wieżę. I co ciekawe, ja też dostałem strzał właśnie. I wciąż żyję. Wolverine, no, znany ze swojego mocarnego działa, cały czas do mnie wali, nic mi nie robiąc. Jakim cudem, nie mam pojęcia. Próbuję mu cokolwiek robić, strzelając tu i ówdzie. No i nie wygląda to zbyt ciekawie. Oberwałem, znaczy odbiłem dwa strzały i pomyślałem, no już będzie po mnie. No i <laughs> kolejnym strzałem ubiłem Wolverina w walce 1 na 1. No, dziwne, dziwne rzeczy. Niestety, z tego co pamiętam, ta bitwa skończyła się dla mnie niezbyt ciekawie, bo z tego co wiem, chyba zaraz coś mnie objedzie i ubije. Jeśli dobrze pamiętam. Nie, jeszcze jeden gun carrier. <laughs> Po prostu mistrzostwo. T-26 odbija sobie co chce, praktycznie nic mi nie robią. Jakim cudem naprawdę nie mam pojęcia. Już czwarty, piąty czołg. <laughs> Gun Carrier kolejny leży. I po prostu... No i tak jak mówiłem. Ale takie bitwy są <laughs> najlepsze, kiedy wyjeżdżasz, a po prostu gracze się nie spodziewają, albo po prostu was, nie wiem, nie zauważają? Naprawdę, napiszcie, co myślicie o tej bitwie, bo dla mnie to nie jest taka typowa bitwa, że o pomidory po prostu, tylko albo to była akcja na zaskoczenie, albo po prostu gracze nie zdołali się ogarnąć na czas, kiedy na nich wyjechałem. W każdym razie dzięki za obejrzenie. Jeśli podobają Ci się moje materiały, zarzuć suba, napisz lajka, no i skomentuj materiał. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.